Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo dwa Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. W tym filmie pokażę wam dalsze losy mojego Summoner Necro w trybie bez dodatku. Na wstępie zobaczycie dwa klipy z koszmaru, będzie tutaj walka z Durielem oraz walka z Mefistem. Postanowiłem, że z koszmaru za bardzo nie ma co dodawać tutaj więcej, myślałem, że ten koszmar będzie trudniejszy, a idzie naprawdę mega gładko. Cały koszmar zrobiłem praktycznie na Players trzy, dopiero chyba przed samą walką z Mefistem zmieniłem komendą sobie tam na Players jeden, żeby sam Mefisto poszedł trochę łatwiej, ale myślę, że na Players trzy poszedłby równie łatwo, jak i poszedł na tym Players jeden, więc tutaj większych problemów nie ma, zobaczymy, jak pójdzie czwarty akt. Ale ogólnie sama gierka na koszmarze, tak jak widzieliście, no idzie naprawdę bardzo, bardzo łatwo. Ogólnie też przed walką z Durielem postanowiłem sobie lekko podlewelować postać, udało mi się praktycznie wymaksować szkielety. Brakowało mi jedynie zniedołężnienia, ale już jak widzicie na Mefiście to zniedołężnienie zaczęło działać, a na takie bossy to zniedołężnienie naprawdę będzie mega ważne, na piekle tym bardziej. Postanowiłem już go właśnie rozwinąć na koszmarze, typowo chciałem to mieć na Duriela, niestety tam nie udało mi się wbić aż takiego poziomu, jaki chciałem. Na Mefiście już się udało, na Diablo też się to zniedołężnienie na pewno przyda. O piekle to już nawet nie mówię, bo tam zabicie jakiegokolwiek bossa bez zniedołężnienia może być naprawdę sporym wyzwaniem. Tym bardziej, że już Mefisto potrafił mi zabić szkielety, które i tak, i tak są wymaksowane, więc tutaj może być delikatny problem na piekle. Ale mam nadzieję, że jakoś się to ogarnie, może coś w E Q się jeszcze zmieni, może nie będzie aż tak tragicznie. Jeżeli chodzi o zmiany na postaci, no to tak. W statystykach podbiłem po prostu jeszcze więcej życia, niestety teraz kolejne punkty będę musiał rozdawać w siłę, żeby założyć sobie troszkę lepszą tarczę, którą sobie powoli przygotowuję. Jeżeli chodzi o umiejętności, no tak jak mówię, wymaksowaliśmy szkielety. Jak widzicie, jest bonus plus jeden do wszystkich skilli, ale to wam też zaraz pokażę, skąd ten bonus się w ogóle tutaj wziął. W szkieletach najważniejsze jest to, żeby mieć tutaj dwudziesty pierwszy poziom, bo to wam odblokowuje dodatkowego dziewiątego szkieleta. Na dwudziestym poziomie macie ich bazowo osiem, więc warto ten dwudziesty pierwszy sobie tutaj przekroczyć. Wiadomo, że kolejny ka-, ka-, wiadomo, że każdy kolejny poziom jakby da, doda im tutaj jeszcze więcej życia, ataku, obrony, skuteczności ataku i tak dalej, ale na razie ten dwudziesty pierwszy to jest taki po prostu, po prostu, który musi tutaj być, żeby tych szkieletów było dziewięć, dodatkowy szkielet to dodatkowe obrażenia, a to jest tutaj akurat bardzo ważne. Jeżeli chodzi o trucizny i kości, zacząłem sobie rozwijać wybuch zwłok jako trzeci skill. Myślę, że to jest taki podstawowy atak na summonerze i co najmniej dziesięć punktów będę chciał sobie tutaj rozdać, ze względu na to, żeby zwiększyć zasięg tego wybuchu zwłok jak najbardziej. Jeżeli chodzi o klątwy, no to tutaj standardowo punkcik w żelazną dziewicę, który umożliwia nam jakby tworzenie summonów na początku.
No bo niestety nie mogę sobie iść do pierwszego aktu, stworzyć summonów i iść na czwarty akt, tam robić na przykład Diablo. Tylko muszę w czwartym akcie stworzyć summony, jeżeli one w czwartym akcie mają ze mną walczyć, bo po przejściu z aktu do aktu jakby summony giną. Więc niestety ta żelazna dziewica za każdym razem, jak właśnie wychodzę przykładowo tutaj z miasta, czy idę do W P K, rzucam żelazną dziewicę na pierwsze dwa, trzy moby, no i muszę się im podłożyć i przez te odbijane obrażenia jakby czekam, aż w końcu ten mobek padnie. Jak już padnie pierwszy, drugi, trzeci mobek, no to zaczynam sobie przywoływać szkielety i w miarę zaczyna to już jakoś iść. No ale niestety te pierwsze moby trzeba właśnie na tą żelazną dziewicę zabić. Następnie punkcik zniedołężnienie, tak jak mówiłem, pod wszelkie bossy, najlepsza możliwa klątwa, jaka tylko jest. Co prawda czas trwania cztery sekundy, tam cztery i pół, no to nie jest zbyt dużo, ale mana tutaj nie gra roli, możemy się wyładować potionami. Myślę, że ta klątwa tutaj po prostu też musi być, tym bardziej, że zbliżamy się do Diablo na koszmarze i zbliżamy się do piekła. Myślę, że Diablo na koszmarze jeszcze pójdzie w miarę łatwo, no ale zobaczymy, jak to będzie na tym piekle. Sam jestem ciekawy, bo naprawdę z takim levelem dawno na piekło nie wchodziłem. Myślę, że jak dobiję pięćdziesiąty piąty, to będzie tutaj pewnie max, raczej wyżej już nie wejdzie. Zobaczymy, jak to wtedy wyjdzie. Myślę, że jeszcze skoczę sobie na krowy z dwa trzy razy. Może spróbuję dobić nawet pod sześćdziesiąty na krowach, zobaczę, do którego levela też tam będzie w miarę ten exp sensownie wpadał. Jeżeli chodzi o ekwipunek, no to tutaj też się za dużo nie zmieniło. Udało mi się trafić różdżkę jeden do umiejętności nekromanty. No i na razie jest to jedyna zmiana w ekwipunku. Jak widzicie, dalej mamy wszystko to samo. Całe E Q wyładowane pod odporności, plus jakieś tam drobne bonusy do Magic Finda, gdzie się, gdzie się tam mogły trafić. Nazbierałem trochę więcej perfekcyjnych kamieni. Udało mi się zebrać też trzy diamenty, o które tak walczyłem, żeby tutaj właśnie tą tarczę sobie wymaksować typowo pod odporności, ale to już na piekło. Jest szansa na blok trzydzieści osiem procent, więc nie najgorzej, jeżeli chodzi o takie dostępne tutaj tarcze. Dodatkowo trzy sloty, więc będzie można wrzucić trzy diamenty. Każdy diament to jest, jak widzicie, dziewiętnaście odporności, więc pięćdziesiąt siedem do wszystkich odporności to będzie naprawdę kozacki bonus. Obecnie od swojej tarczy mam dwadzieścia osiem, więc i tak nie jest źle, na koszmar mi to starczy, ale na piekle jak najbardziej już taka smocza tarcza tutaj będzie dużo bardziej użyteczna, no jednak bonus do tych odporności się przyda, tym bardziej, że te odporności na piekle jeszcze na pewno spadną. Sam jestem ciekawy, o jaki procent spadną, bo jak widzicie tutaj na koszmarze to jest tylko i wyłącznie dwadzieścia procent, gdzie normalnie w trybie z dodatkiem to jest chyba czterdzieści procent. Mam nadzieję, że tutaj nie spadnie jakoś nam nagle gwałtownie o kolejne sto procent, bo naprawdę się tutaj nie pozbieram z takimi odpornościami. Jeżeli chodzi o dalsze plany rozwoju tej postaci, no to tak jak mówiłem, przede wszystkim ładujemy wybuch zwłok co najmniej do dziesiątego poziomu. Nie wiem, czy później nie pójdę, nie pójdę sobie w parę punktów zwiększenia obrażeń, żeby też mieć troszkę większy zasięg tutaj, no bo zasięg tych dwóch metrów to naprawdę czasami obejmuje nawet dwa potwory, czy tam trzy maksymalnie, więc jest to dość mały obszar i zanim ja dziesięć czy piętnaście razy rzucę zwiększenie obrażeń na wszystko dookoła, no to do tego czasu naprawdę mi sporo zajmuje, więc nie jest to zbyt fajne.
Brakuje mi tutaj przede wszystkim itemów, które dają jeden do skilla, przez co właśnie nie musiałbym dawać punktów w klątwę, a ta klątwa sama by jakby tutaj, mm, sama jakby tutaj rósłby ten zasięg właśnie z tych przedmiotów. No niestety tutaj tego raczej nie będzie, więc coś czuję, że sam będę musiał tutaj parę tych punktów właśnie rozdać. Ale też nie będzie, myślę, aż tak źle. Zastanawiałem się też nad ognistym golemem, czy by jednego punktu sobie tutaj nie rozdać. Obrażenia od ognia ma czterdzieści dziewięć do stu dwudziestu, patrząc, że szkielet ma te sto czterdzieści obrażeń, to może i taki ognisty golem nie byłby najgorszy. Ewentualnie można też dać mistrzostwo golemów i rozwijać też gliniaczka, żeby miał troszkę więcej od, e, życia, trochę więcej odporności. A żeby też troszkę lepiej żył, dodatkowo też będzie bardziej spowalniał wrogów, co w połączeniu ze zniedołężnieniem może być też dość kluczowe, jeżeli chodzi o bossy na piekle. Więc jest też opcja, żeby rozwijać sobie tutaj właśnie gliniaczka, po tym jak zrobię wybuch zwłok, już tam klątwę to tam pal licho, ale żeby tego gliniaczka sobie tutaj troszkę rozwinąć. Myślę, że też same punkty jakby w gliniaka za dużo zdrowia mu tutaj nie podbiją. I tak, i tak finalnie trzeba by dawać jakby punkt w gliniaka, punkt w mistrzostwo mniej więcej, albo rozwinąć po prostu najpierw samo mistrzostwo, żeby gliniak w ogóle tego życia miał troszkę więcej. Tylko wtedy tutaj też jest bardzo niski procent spowolnienia wrogów, te dwadzieścia procent na razie to nie jest zbyt dużo. Jakby miał około czterdzieści, to już by było całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o zadania, no to tutaj jeszcze dostaniemy dwa punkty umiejętności z Izuala, więc jak najbardziej spoko. No z kuźni nie ma na co liczyć, bo dostaniemy tylko i wyłącznie jakieś tam klejnoty. Z Diablo może się trafi jakiś fajny, użyteczny unikat dla necro, choć nawet szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy takie tutaj występują. Jest hełm dla necro, taki, to jest chyba bodajże kościany hełm i to jest jeden do skilla dla necro, choć wątpię, że on występuje w tym trybie. Raczej ewentualnie jakaś różdżka, która by dawała jeden do skilla i jakieś inne bonusy, ale też raczej nie będzie tutaj zbyt użyteczna, więc wydaje mi się, że z unikatów nawet nie mam za bardzo na co liczyć tutaj. No ale to wszystko jeszcze tam wyjdzie w praniu, zobaczymy jak to, jak to się skończy. W następnym odcinku pewnie zaczniemy sobie od klipu właśnie z Diablo na koszmarze i pokażę wam, jak mniej więcej wygląda piekło w trybie bez dodatku. Sam jestem ciekawy, o ile spadną te odporności i czy w ogóle będę w stanie się jakkolwiek ruszyć z miasta takim summonerem, ale to wszystko wam pokażę po prostu w kolejnym odcinku. Póki co życzę powodzenia z Diablo i widzimy się w kolejnej części z tej serii. Na razie.